Wdzięczni za rok nauki i formacji. 22. Inauguracja Roku Akademickiego 2022-2023. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. 15 października 2022.
Jestem tutaj z wami po to, by podkreślić ważność dzieła, któremu służycie i wartość misji, którą realizujecie. I ojcowie redemptoryści, i radio, telewizja, wszystkie media, akademia, która wykonuje wielkie dzieło edukacji, nowoczesnej edukacji, co z całą mocą chcę podkreślić, ale także cała rodzina Radia Maryja, cała wspólnota.
Miniony rok obfitował w wiele wydarzeń ogromnie znaczących dla Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Pierwszym była sama inauguracja nowego roku akademickiego, kiedy to osobiście minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek ogłosił, że pozytywnie zaopiniował wniosek uczelni o zmianę nazwy z Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej na Akademię Kultury Społecznej i Medialnej.
Chcę z dumą i radością ogłosić, Szanowni Państwo, że Wyższa Szkoła zakończyła swoje istnienie w czwartek, 2 dni temu, a od 2 dni mamy już Akademię Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Wykład inauguracyjny pod tytułem Posługa myślenia jako służba prawdzie wygłosił profesor doktor habilitowany inżynier Janusz Kawecki.
Środowisko akademickie działające w uczelni, legitymującej się autorytetem moralnym, powinno wypełniać posługę myślenia, powinno służyć prawdzie właśnie w tym wymiarze społecznym.
Z okazji inauguracji przybyło wielu przyjaciół uczelni. Z radością przyjęto do grona społeczności akademickiej nowych studentów, a przedstawicielom mecenasów uczelni wręczono medal Pro Ecclesia et Patria. Uroczystość inauguracyjną zakończyła msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa seniora Andrzeja Suskiego, po której absolwenci studiów licencjackich i magisterskich odebrali dyplomy. Działalność naukowo-dydaktyczna. Studia stacjonarne i niestacjonarne.
Praca, ale oprócz tego to jest jeszcze misja. To jakie wy musicie mieć predyspozycje.
Przeniesiono je na grunt polityczny Stanów Zjednoczonych.
O ile tu mamy deadline, to zobaczcie, że informacje pojawiają się praktycznie co godzinę.
Studia stacjonarne i niestacjonarne. W roku sprawozdawczym 2021-2022 AKSiM kształciła na profilach praktycznych w ramach studiów licencjackich na kierunkach dziennikarstwo i komunikacja społeczna, politologia, pielęgniarstwo, informatyka medialna oraz w ramach studiów inżynierskich na kierunku informatyka. Na studiach magisterskich na kierunkach dziennikarstwo i komunikacja społeczna, politologia oraz informatyka medialna. Od ubiegłego roku do oferty edukacyjnej uczelnia wprowadziła nowe specjalności na kierunku informatyka medialna, na których mogą kształcić się przyszli specjaliści w zakresie badania opinii publicznej oraz produkcji medialnej. Studia podyplomowe. Naukę na dwusemestralnych studiach podyplomowych uczelnia prowadziła stacjonarnie, tylko w niektórych przypadkach hybrydowo. Łącznie kształcenie odbyło się na 6 kierunkach: retoryka i wystąpienia przed kamerą, polityka ochrony środowiska, ekologia i zarządzanie, polityka gospodarcza, finanse i bankowość. Studia realizowane we współpracy z Narodowym Bankiem Polskim w ramach programu edukacji ekonomicznej, Master of Business Administration oraz Dziedzictwo myśli świętego Jana Pawła II. Realizowane były również dwie edycje studiów podyplomowych trzysemestralnych. Etyka dla nauczycieli. Studia realizowane na zlecenie Ministerstwa Edukacji i Nauki. Aktualnie trwa rekrutacja na kolejne kierunki studiów podyplomowych. Pozyskiwanie i zarządzanie funduszami Unii Europejskiej. Zarządzanie finansami samorządu terytorialnego. Zarządzanie i marketing w rolnictwie. Biznes i zarządzanie. Studia realizowane we współpracy z Narodowym Bankiem Polskim w ramach programu edukacji ekonomicznej. Kongresy, konferencje i sympozja.
Pomimo trudnej sytuacji epidemicznej w minionym roku akademickim, AKSiM była organizatorem lub współorganizatorem licznych wydarzeń naukowych, kongresów, konferencji, sympozjów, debat, wykładów gościnnych. Jak co roku szczególne dni naukowej refleksji przypadły na 14. Międzynarodowy Kongres Katolicy a Wolność Religijna. W kongresie uczestniczyło liczne grono naukowców z prestiżowych uczelni polskich i zagranicznych. Wśród znakomitych prelegentów znalazł się również ksiądz kardynał Gerhard Müller. Istotny głos w debacie społecznej stanowiło doroczne sympozjum organizowane przez uczelnię z okazji wspomnienia patrona mediów, świętego Franciszka Salezego, Oblicza pandemii. Tematyka pozostałych konferencji naukowych skupiała się wokół aktualnych problemów kulturowych, społecznych i gospodarczych. Wymienić tu można choćby współczesne wyzwania polityki gospodarczej, Europejski Zielony Ład, szanse i zagrożenia, MBA w AKSiM w Toruniu, spotkania z praktykami, 23. Forum Polonijne, wyzwania pokoleniowe, dziedzictwo nestorów Polonii, 21. Sympozjum z cyklu Przyszłość cywilizacji Zachodu, religia czy ideologia, spór o miejsce religii w kulturze, sympozjum Reklama alkoholu promocją pijaństwa i uzależnień, sympozjum Godni synowie naszej ojczyzny z okazji V Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką, 22. Sympozjum z cyklu Przyszłość cywilizacji Zachodu, od ucznia do mędrca, filozofia w szkole średniej. Międzynarodowa Interdyscyplinarna Konferencja Naukowa o nowych mediach, Nowe media, kreatywność, innowacyjność, nowoczesność. Sympozjum Bezpieczeństwo Gospodarcze Polski. W Akademii formacja duchowa i patriotyczna dokonuje się poprzez działalność naukową i edukacyjną prowadzoną szczególnie dzięki współpracy z Instytutem Pamięć i Tożsamość. W wymiar ten wpisują się uroczyste obchody Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką oraz funkcjonujący w uczelni w ramach projektu realizowanego z Ministerstwem Spraw Zagranicznych Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej w Toruniu. Działalność Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Toruniu.
W minionym roku akademickim Ośrodek Debaty Międzynarodowej był organizatorem, współorganizatorem lub partnerem 20 konferencji, seminariów naukowych oraz debat międzynarodowych. Pracownicy ośrodka przeprowadzili 70 wykładów i warsztatów dla zróżnicowanych grup odbiorców. W minionym roku akademickim została przygotowana książka dotycząca prześladowań religijnych i etnicznych. Współcześni prześladowani. Oblicza represji i prześladowań religijnych w wybranych państwach Afryki i Azji. Zorganizowano również kilka konkursów dla młodzieży dotyczących m.in. priorytetów polskiej polityki zagranicznej. Duża część działań edukacyjnych została przeniesiona do mediów społecznościowych. W omawianym okresie zorganizowano 7 konferencji międzynarodowych i krajowych, w tym 3 hybrydowe i 4 online, 2 seminaria naukowe i popularno-naukowe w formie hybrydowej oraz 7 debat, w tym 3 w formie stacjonarnej i 4 online. Uczestniczyło w nich 194 488 osób online oraz 1324 osoby stacjonarnie. Przeprowadzono 64 wykłady, warsztaty i rozmowy z naukowcami i ekspertami, z których 45 zostało przeprowadzonych online. Uczestniczyło w nich stacjonarnie około 1000 osób, a ponad 30 tysięcy osób online. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej otwarta na młodych. Akademia we współpracy z Radiem Maryja i Telewizją Trwam kontynuowała działalność edukacyjną poprzez organizowanie warsztatów dziennikarskich. W sierpniu odbyły się warsztaty wakacyjne Życie to coś więcej. Uczestnicy wzięli udział w zajęciach dziennikarskich, informatycznych, aktorskich, muzycznych. Dodatkową atrakcją była możliwość udziału w zajęciach z lotnictwa bezzałogowego oraz zajęciach patriotyczno-wojskowych zorganizowanych na poligonie wojskowym w Toruniu. Warto zaznaczyć, że udział w warsztatach dla młodzieży jest bezpłatny, a to dzięki środkom z 1% podatku przekazanego na Fundację Nasza Przyszłość w corocznym rozliczeniu podatkowym, za co serdecznie wszystkim ofiarodawcom dziękujemy.
Kursy i szkolenia. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej kontynuuje działalność dydaktyczno-naukową w ramach wielu projektów dofinansowanych z funduszy unijnych. Są to m.in. Zintegrowany program WSKSiM w Toruniu, szkolenia dla studentów różnych kierunków mające na celu podniesienie kompetencji zawodowych. Projekt Podniesienie kompetencji w zakresie komunikacji i negocjacji dla sędziów, asesorów i referendarzy sądowych. Szkolenia dwudniowe zrealizowało około 1000 osób z grona sędziów, asesorów i referendarzy sądowych. Podniesienie kompetencji komunikacyjnych. Szkolenia dla prokuratorów i asesorów prokuratorskich. W trzydniowych szkoleniach łącznie weźmie udział 2000 osób. W marcu tego roku zakończono projekt pod nazwą WSKSiM dla osób z niepełnosprawnościami. Szkolenia dla kadry dydaktycznej w zakresie opracowywania materiałów dydaktycznych dla studentów z niepełnosprawnościami. Wydawnictwo i czasopismo naukowe AKSiM. Czasopismo naukowe AKSiM Fides Ratio et Patria, Studia Toruńskie, które znajduje się na liście punktowanych czasopism naukowych Ministerstwa Edukacji i Nauki, cieszy się dużym zainteresowaniem. Na jego łamach prezentowane są artykuły z zakresu historii, politologii, ekonomii, socjologii, teologii, filozofii, medioznawstwa, komunikacji społecznej, literaturoznawstwa, kulturoznawstwa i informatyki. W minionym roku nastąpiła zmiana redaktora naczelnego. Miejsce redaktora naczelnego profesora Wojciecha Polaka z UMK zajął doktor habilitowany Mieczysław Ryba. W ostatnim roku akademickim zostało wydanych ponad 20 pozycji książkowych, a szczególnym zainteresowaniem cieszyły się pozycje o transhumanizmie autorstwa doktora Grzegorza Osińskiego. Czasopismo obecnie jest przygotowywane do poddawania się indeksacji zgodnie z wymaganiami ERIH+, międzynarodowej bazy czasopism obejmujących nauki społeczne i humanistyczne. Współpraca międzynarodowa. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu już od kilku lat znajduje się w czołówce uczelni niepublicznych w Polsce pod względem poziomu umiędzynarodowienia.
Z programu wymiany międzynarodowej Erasmus+ skorzystać mogą studenci, wykładowcy, pracownicy administracji. Od 2010 roku uczelnia podpisała blisko 90 umów o współpracy z uczelniami partnerskimi w ramach programu Erasmus i Erasmus+ oraz z 15 innymi uczelniami spoza Unii Europejskiej. Dzięki temu studenci mogą odbywać praktyki oraz studia w środowisku międzynarodowym, także poza Europą. Doskonałym przykładem wysokiego poziomu umiędzynarodowienia jest budowanie partnerstw strategicznych z najlepszymi uczelniami na świecie, jak i realizowanie międzynarodowych projektów badawczych. Potwierdzeniem tego jest udział w projekcie RIPEC, czyli badanie innowacyjnych praktyk zarządzania kryzysowego w społeczności projektów mobilnościowych typu Erasmus+. W kwietniu 2022 roku Akademia była gospodarzem spotkania projektowego, na które przybyli przedstawiciele kilku europejskich uczelni. W planach są kolejne projekty i partnerstwa, które wzmocnią pozycję Akademii na światowym rynku edukacyjnym. Formacja duchowa. Zgodnie z mottem Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu Fides, Ratio et Patria, na pierwszym miejscu formacji ludzkiej jest wiara. To ona stanowi bowiem bardzo ważny element rozwoju osobowego tych, którzy tę uczelnię wybierają. W ramach duszpasterstwa akademickiego AKSiM zapewniona jest możliwość uczestnictwa w codziennej Eucharystii, apelu jasnogórskim i nabożeństwach opartych na polskiej pobożności w pobliskim sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II oraz w akademickiej kaplicy Zawierzenia w budynku uczelni. Szczególnymi momentami w rozwoju duchowym i w integracji społeczności akademickiej są pielgrzymki. 14. pielgrzymka społeczności akademickiej do Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu pod hasłem Udajcie się do Józefa i co on wam powie, czyńcie. Działalność samorządu studenckiego AKSiM.
Na jakość bogatej działalności naukowo-dydaktycznej AKSiM wpływa również zaangażowanie samorządu studenckiego. Studenci pomagają przy organizacji licznych kongresów, konferencji, sympozjów, warsztatów dla młodzieży. Na wyróżnienie zasługuje tu prężna działalność zespołu prasowego, którego zadaniem jest upowszechnianie treści przekazywanych podczas ważnych wydarzeń naukowych i patriotycznych. Warto też podkreślić, że w uczelni aktywnie działają nadto Chór Akademicki, Pluton Związku Strzeleckiego oraz Legia Akademicka. Smutne pożegnania. W minionym roku akademickim z grona społeczności akademickiej i przyjaciół AKSiM odeszli ci, którym jesteśmy winni wdzięczność za ich dobroć i poświęcenie. Świętej pamięci Maria Mirecka-Loryś, łączniczka oraz kurierka Komendy Głównej NOW. Wielokrotnie gościła w naszej uczelni, reprezentując Polonię amerykańską podczas obrad Forum Polonijnego. Świętej pamięci profesor doktor habilitowany Tadeusz Gerstenkorn, wykładowca WSKSiM. Całe jego życie było służbą trzem największym wartościom: Bogu, ojczyźnie i rodzinie. Świętej pamięci doktor habilitowany Witold Kopeć, wykładowca WSKSiM, aktor teatru imienia Juliusza Osterwy w Lublinie. Zasłużony pedagog, reżyser, działacz społeczny i wielki patriota, który od 1981 roku był członkiem NSZZ Solidarność. Świętej pamięci ksiądz biskup Adam Lepa, wybitny medioznawca, biskup pomocniczy archidiecezji łódzkiej w latach 1987-2014. Od początku istnienia WSKSiM współorganizował z uczelnią styczniowe sympozja z cyklu Oblicza, które odbywają się co roku w murach AKSiM. Świętej pamięci dr Aldona Plucińska, artystka, plastyk, etnograf, kustosz w Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym w Łodzi od 1987 roku. Ekspert w zakresie polskiej kultury ludowej, związana z Radiem Maryja, przyjaciółka AKSiM. Sukcesy artystyczne i naukowe.
12 listopada na ekrany polskich kin wszedł film Nędzarz i Madame. Film zrealizowany przez absolwenta AKSiM Witolda Ludwiga przy współpracy z aktorami i studentami uczelni. Na 37. Międzynarodowym Katolickim Festiwalu Filmów i Multimediów Niepokalana 2022 trzecią nagrodę w kategorii filmów dokumentalnych i historycznych zdobyli studenci AKSiM za film o Marii Okońskiej w reżyserii księdza Krzysztofa Gryza. Studenci trzeciego roku na kierunku dziennikarstwo i komunikacja społeczna Mariusz Bugała i Aleksander Chutkowski zostali zakwalifikowani do finału konkursu artystycznych form radiowych w ramach Grand Peak 2022. Wiktor Kowalski, absolwent Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, wygrał program Szansa na sukces. Dzięki temu wystąpił na festiwalu muzycznym w Polsce Opole 2022. Otrzymał nagrodę publiczności w koncercie Debiuty. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu zajęła drugie miejsce w kategorii Instytucja Otwarta dla Niewidomych za wdrożenie w ramach projektu WSKSIM dla osób z niepełnosprawnością innowacyjnej aplikacji mobilnej ułatwiającej nawigację w przestrzeni uczelni. W czerwcu Ministerstwo Edukacji i Nauki udzieliło naszej Akademii pozwolenia na utworzenie jednolitych studiów magisterskich o profilu praktycznym na kierunku prawo. AKSiM otrzymała kolejną akredytację ministra zdrowia na prowadzenie studiów pielęgniarskich na poziomie pierwszego stopnia na okres 3 lat. W konkursie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i Uniwersytetu Warszawskiego za najlepszą rozprawę doktorską w dziedzinie mediów elektronicznych uznano pracę doktorską wykładowcy AKSiM ojca doktora Dariusza Drążka zatytułowaną Misja naziemnych telewizji katolickich w Polsce po 1989 roku na przykładzie telewizji Trwam. Studium teologiczno-medialne, napisaną pod kierunkiem doktora habilitowanego Grzegorza Łęcickiego. W tym samym konkursie została wyróżniona również praca zbiorowa Zrozumieć media, wydana przez AKSiM pod redakcją Katarzyny Cegielskiej, ojca Dariusza Drążka i Karoliny Dziewulskiej-Siwek. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji uznała tę pracę za pierwszy w Polsce podręcznik przygotowany przez wykładowców dziennikarstwa AKSiM dla uczniów starszych klas szkół podstawowych i średnich. Civitas Christiana przyznała wykładowcy AKSiM pani dr Klaudii Rosińskiej wyróżnienie za najlepszą pracę z zakresu katolickiej nauki społecznej za publikację pod tytułem Fake News jako wyzwanie dla współczesnej etyki i edukacji medialnej w świetle nauczania Kościoła o środkach społecznego przekazu.
Pani dr Ilona Nowosad, prodziekan do spraw studenckich i kształcenia, kierownik Instytutu Informatyki Medialnej AKSiM, została powołana przez ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka na członka Zespołu Nauk Ścisłych i Przyrodniczych Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Profesor Hanna Karp została powołana przez prezydenta RP w skład Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Poseł dr Gabriela Masłowska, wieloletni wykładowca polityki gospodarczej na kierunku politologia w naszej uczelni, została powołana przez Sejm RP do Rady Polityki Pieniężnej. Nasz pracownik i absolwent AKSiM Mateusz Kaleta uzyskał stopień naukowy doktora w dyscyplinie nauki o zarządzaniu i jakości. W uznaniu osiągnięć naukowych, dydaktycznych oraz zawodowych do grona profesorów uczelni dołączyli w tym roku ojciec dr Zdzisław Klawka, dr Maria Laska, dr Grzegorz Osiński i dr Dorota Żuchowska. Gratulujemy wszystkich osiągnięć członkom naszej społeczności akademickiej. Dziękujemy nade wszystko Panu Bogu za otrzymane dobro w minionym roku akademickim. Słowa serdecznej wdzięczności kierujemy do wszystkich naszych przyjaciół, którzy w różnoraki sposób wspierają rozwój naszej uczelni. Wszystkim życzymy, by nowy rok akademicki był czasem dalszego wzrostu naukowego i duchowego oraz umiejętnego odczytywania znaków czasu.